Dzisiaj będziemy grać znowu w Brawl Stars. Zaczynamy. Oczywiście subskrybujcie kanał, dawajcie lajki. Jak będzie live'ik, jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji, to będziemy wtedy sobie razem grać. Kurczę, ten kaktus. Taki trochę spike. Au. Aha. Dobra. U. Dobra, lecimy, lecimy. Na nią. Na nią lecimy, dobra. Ops. Nie. Dobra, dostała strzała.
Chcesz się uczyć? Do szkoły?
No dobra.
No dawaj.
Jest! Dobra, zużywamy gadżet. No nie, no kolejny raz. Widzicie, jak to jest wycelować. Patrzcie, jaki mam fajny. Ty, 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 ty. Dobra, lecimy na nią.
Ale na jakiś miesiąc przydałoby im się wyprawić zobaczyli, jak, jak mogliby mieć.
Jest!
Może by bardziej docenili to, co mają.
dwa zero dziewięć zero. Oczywiście dodam do znajomych tych, co ten, co napiszą swoją nazwę w komentarzu.
Bo mam obawy, że
Albo dobra, zrobię konkurs. Ten, kto będzie, ten, kto yy, napisze ulubioną postać taką jak ja mam, to wtedy dodam ją do znajomych. Taką samą co ulubioną, nie?
No, dobra. <laughs> Trzymaj się, pa.
A sobie zmienię. Ile misji na Squeaka jest też. Star Dropik, no niestety. pięćdziesiąt mon. Dobra. Wybierzemy sobie Bardziej moją fajną postać. Gdzieś tu było. Bardzo lubię Daryla. O! Tylko wybiorę sobie innego. To. Oczywiście to. I tutaj źle wybrałem, no nie wiedziałem jeszcze. Oczywiście ja zawsze staram się wygrywać, ale to jest, za, to jest tak ciężkie nawet. O, boty się trafiły. Nim dawno nie grałem. Oh yeah. Bociszki, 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 bociszki. Dobra, mamy tu Power Cube'a. Widzicie, jakie nuby? Dobra. Dobra, ten Karl tu. Widzicie? LOL. LOL! Jak będziecie chcieli, to jeszcze dzisiaj będę grać z Olkiem o piętnastej. Będziecie mogli wpadać, jak będziecie mieli mnie w znajomych. Napi- oczywiście poczekam na komentarze, to dodam was do znajomych oczywiście. I będziecie mogli z nami pograć. Będziemy grać w knockout. I w jakieś inne też. No, Edgarka nie idziemy, bo to już nie jest bocik. A! A! Malutko H P, ale mamy bardzo fajny. Dobra, schowamy się tu. Oczywiście jak wrócę do domu z ferii, to będą dłuższe odcinki.
No nie no, teamują się. Jest! Widzieliście to, widzowie? Wygrana. Yo! Może otworzymy Stardropa? Nie, za mało. Oczywiście do znajomych można mnie dodawać. Tu jest I D. Więc spoko. Tu se zmienię. Albo nie. Dobra, to co? Dobijamy tutaj do tej nagrody. Do dwieście tego. Dobra, robimy to szybko. Ostatnia rundka i kończymy.
A to nie, to, to
Dobra, robimy. Wygrywamy to! Trzymajcie kciuki! <gasps> Ile ona zadała? Co tu kit był? Kit był. Napiszcie w komentarzu, ile macie postaci i pucharów, dobra? Ten, kto będzie mieć najwięcej pucharów, tego dodam do znajomych. <gasps> Zdradziło mnie! Zdradziło mnie! Uuu. A wiecie, widzowie, że mam niedługo urodziny? trzydziestego pierwszego, trzydziestego pierwszego stycznia, no nie. Dziesiąte. Ukrywamy się przed nim. <gasps> Nie no, kita nie idzie. Jakbym miał ulta, to bym na nim.